E, witam z tej strony Szagi, tak jak obiecałem, e, losowanie kluczy do WarZ, dokładnie trzy sztuki, e, także żeby nie przedłużać, e, tym samym programem co zawsze rozpoczynam losowanie. trzydzieści trzy osoby były chętne do otrzymania e, tych kluczyków, więc lecimy. E, pierwszą osobą jest Karol Madys. Usuwamy z listy, losujemy dalej. Kolejną osobą jest Diablos dwieście czterdzieści jeden. Gratuluję. Usuwamy osobę z listy i ostatni kluczyk wędruje do Bodzio zero B F. Wszystkim zwycięzcom gratuluję. I na dole pod tym filmem będzie link do strony WarZ i do klienta. Ściągnijcie sobie w pierwszej kolejności tego klienta WarZ i zainstalujcie. I tam będzie też opcja rejestracji klucza i konta. Także w pierwszej kolejności ściągnijcie, bo już w momencie rejestracji klucza ten czas dwudziestoczterogodzinny gry zacznie Wam tykać, więc najpierw ściągnijcie grę, bo jeżeli macie wolne łącze, to troszeczkę może to potrwać. Także życzę miłej zabawy, a zabawa na pewno będzie fajna. Wokół gry narosło już tyle yy, mitów różnych i afer, że chyba w ten sposób też yy, powiększa ona swoją reklamę tymi kontrowersyjnymi różnymi zdarzeniami związanymi to ze sprzedażą na Steamie, to teraz e, z możliwością zmiany nazwy, bo mm, film o podobnej nazwie został już zgłoszony swego czasu przez znaną wytwórnię filmową, także zobaczymy, co będzie. A póki co ja się z Wami będę żegnał. Zwycięzcom oczywiście gratuluję. Na końcu będzie jeszcze pełna lista zwycięzców. Proszę wszystkich zwycięzców o kontakt ze mną i podanie mi na prywatnej wiadomości mailowej swojego, prywatnej wiadomości na YouTubie swojego maila i wtedy wyślę Wam kluczyk. Także do co? Tymczasem borem lasem. Hej, trzymajcie się.